Pamiętasz te konkursy na Instagramie? Zostaw followa, oznacz 3 osoby, wygraj iPhone'a. Mija tydzień, cisza i gówno wygrałeś. Zero wyników, zero zwycięzcy, zero nagród, ale konto właśnie dobiło 10K followersów i tutaj właśnie zaczyna się historia. Zacznijmy od klasyki, czyli konta, które organizują konkursy na iPhony, PS5 i vouchery. Często bez regulaminów, często bez sponsorów i bez jakichkolwiek dowodów, że nagrody, które zostały wygrane, zostały wysłane. A sam schemat wygląda w taki sposób. Prośba o follow, lajka i oznaczenie trzech osób, zero wyników po zakończeniu, komentarze z pytaniami usuwane lub ignorowane. Wiele kont na Instagramie organizuje konkursy z atrakcyjnymi nagrodami takimi jak PS5 czy vouchery. Często jednak brakuje regulaminu, a zwycięzcy nie są ogłaszani publicznie, co budzi wątpliwości w autentyczność takich konkursów. To już trochę bardziej zaawansowana ściema, bo konkurs się odbył, ktoś wygrał, ale to znajomy, współlokator lub brat samego influencera. I teraz chyba najbardziej perfidna wersja, niektórzy podszywają się pod influencerów, żeby wysyłać wiadomości: gratulacje, wygrałeś iPhone'a.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation.
Wydaje mi się, że każdy wie, że to scam, bo po prostu trzeba podać dane, zapłacić za wysyłkę, bla bla bla, już to przerabialiśmy. Dlaczego to działa? Bo mamy FOMO i może chcemy wierzyć, że to ja coś wygrałem. Bo jak widzimy 20 tysięcy komentarzy z Don, to podświadomie też chcemy dołączyć i spróbować naszych sił. Ale haczyk jest taki, że to nie giveaway, a manipulacja emocjami i algorytmem. I to jest najgorsze, że to działa, może nie na nasze pokolenie, ale starsze osoby często dają się wyłapać na coś takiego. Fejkowy konkurs zdobywa więcej zasięgów niż szczere story, twórca ma współpracę, a widz zostaje z niczym. Ale giveaway to dopiero rozgrzewka, zaraz pogadamy o takich akcjach, których fake to jest cały content. Widzowie kochają miłość, ale algorytm kocha content. Kiedy te dwie rzeczy się mieszają, zaczyna się najbardziej perfidna gra, jaką możemy zobaczyć w internecie. W ostatnich latach TikTok dosłownie eksplodował fejkowymi związkami. Dwoje ludzi poznaje się na live, a po 3 dniach wrzucają post jesteśmy razem, a po tygodniu cichutki pościg postanowiliśmy zostać przyjaciółmi. Są też pary, które całą swoją relację budują na prankach, ale później okazuje się, że nigdy nie byli razem. To była tylko seria, romans na potrzeby śmiesznego kontentu. Inna forma ściemy to udawane rozstania. Twórcy ogłaszają, że to koniec, robią emocjonalne filmy, a za kilka dni znowu razem. Komentarze płaczą, algorytm szaleje, prawdziwy soap opera. Pamiętam, jak sam oglądałem jedną z takich historii za dzieciaka i po prostu czułem się, jakbym kupił bilet w teatrze, obserwując ten cały show. Ale wiesz co, przy fejkowych związkach przynajmniej nikt nie udaje, że jest w konflikcie. Gorzej jak w grę wchodzą dramy, często głośne, ustawione od A do Z i o tym będzie następny segment. Są takie momenty, kiedy siadasz do neta, widzisz wojnę na komentarze, a w środku tego dwójka twórców, którzy nagle się nienawidzą. A później lecą smutne storki ze smutną muzyką i screenami z rozmów. I wiesz co, może czasem naprawdę się pokłócili, ale równie często wszystko było po coś, bo nic nie sprzedaje się tak jak dobry stary konflikt. Pamiętasz dramę Boxdela z Minimajkiem? Na początku wydawało się, że to już naprawdę koniec. Mocne słowa, publiczne komentarze, że nie sądziłem, że to tak wszystko się skończy. Widzowie wybierali strony, emocje buzowały, a kilka miesięcy później wspólne zdjęcia z eventów. I co wtedy myślisz jako widz, że drama się rozwiązała, czy oni się może pogodzili? A może, że to wcale nie był prawdziwy konflikt?
Co najgorsze, to nie jest jeden przypadek, ten schemat zaczyna się pojawiać coraz częściej. Najpierw live z kłótnią, później expose z przeciekami, a na końcu wspólny content. W teorii aż się prosi, żeby wrzucić tutaj Magicala, ale on przynajmniej na tyle się szanował, żeby nie robić z kimś wspólnego contentu, o ile dobrze pamiętam. Albo nagle przeciekają screeny, które ktoś przez przypadek pokazał w relacji. Ale nikt nie pokazuje całości rozmowy, co sprawia, że widzimy tylko urywki, które mogą nas nakierować na jakiś statement. I to właśnie te niedopowiedzenia robią najwięcej roboty, bo ludzie dopowiedzą sobie sami. I nie chodzi mi o to, że każdy konflikt w internecie to ściema, ale jeśli widz nabierze się na taką sytuację, to już z reguły nie ufa nikomu. A kiedy zaufanie znika, to internet staje się tylko cyrkiem. Ale z drugiej strony też się z tym nie zgodzę, bo mamy pana It's a prank bro i jakoś dalej w tym internecie żyje. Wchodzisz na YouTube'a, klikasz w miniaturkę pod tytułem Zwyzywałem obcych, zobacz, jak zareagowali.
Pierdolnięty jesteś, kurwa, co ty, kurwa, ty pojebany jesteś?
Kurwa mać. Tylko nagrywamy, stary, to tylko takie żarty.
Co kurwa nie nagrywacie? Co jakie kurwa żarty?
A potem widzisz typa, który podchodzi do jakiegoś ziomka na ulicy i krzyczy jakieś głupoty. Ten drugi niby zszokowany, widać, że jest dużo emocji, kamera drży, a później pajac krzyczy it's a prank bro, it's a prank, tam masz kamerę. Ale ty patrzysz i coś ci nie gra, nie zdziwił się za bardzo, za dobrze to przyjął i cała sytuacja wygląda na bardzo ustawioną. W ostatnich latach pranki w polskim internecie przeszły ciekawą transformację, nie są już one spontaniczne, a są bardziej teatralne. Powiedzmy sobie szczerze, z przypadkowych sytuacji, tak jak pies pająk, w po prostu ustawione scenariusze. Zaczęło się od tego, że prank miał być szokujący, z mocną reakcją, która się niesie. Ale z czasem, żeby nie ryzykować prawdziwej reakcji przechodnia, wielu twórców zaczęło się dogadywać między sobą. Część tych ofiar w prankach to nie są przypadkowi ludzie, często to znajomi, statyści, ba, nawet inni twórcy, którzy mają udawać sztucznych przechodniów. W jednym z popularnych filmów prankowych w 2020 roku komentarze aż pękały, że ta baba po lewej już była, a chłop nie mógł wytrzymać ze śmiechu. I wiecie co? W sumie to logiczne, prank to ryzyko, a ludzie mogą zachować się agresywnie, po prostu nieprzewidywalnie. Zresztą tak samo było I am gay, a trzymajcie szocika tutaj.
Kurwa. Nie ma ich.
Więc twórcy zaczęli to kontrolować, a w momencie, w którym to kontrolujesz, to już nie jest prank, a zwykły sketch. I to nie dotyczy tylko YouTube'a, na TikToku znajdziesz pełno kont, w którym każdy prank <laughs> wygląda jak odcinek sitcomu. Reakcje są przesadzone, można powiedzieć, że wręcz idealnie dopasowane do algorytmu, ludzie to klikają, bo dalej chcą wierzyć, że takie pranki są prawdziwe. Bo nawet jeśli czujemy, że coś jest grane, to i tak dalej to oglądamy. I właśnie dlatego może to działa, bo nie chodzi o emocje na ekranie, a chodzi o emocje u widza. Jest live, niczego się nie spodziewasz, a tu boom. Przeciek. Czasami to przypadkowy DM, czasami jakiś screen, albo rozmowa głosowa, a internet szaleje. Widzowie nie wiedzą, co się dzieje, twórca zaskoczony powie ups i często kończy streama albo go zatrzymuje. A w komentarzach spam, o mój Boże, widzieliście to.
Żadnych zakul. Kurwa, weź tą kamerkę.
A później nic, brak reakcji, zero wyjaśnień, chociaż w niektórych ekstremalnych przypadkach pojawia się film z przeprosinami. Ale często po prostu nie ma nic i potem zaczynasz się zastanawiać, czy naprawdę był to przypadek. Bo jakim cudem wielu twórców pokazuje coś kontrowersyjnego akurat na streamie, albo jakim cudem mikrofon włączy się akurat w takim momencie. W ostatnich miesiącach takich sytuacji było o wiele więcej, no nie liczę tutaj Pandora Gate, tak? Niektóre konta wręcz zbudowały na tym swoją karierę, na przykład iShowSpeed, iShowMeat, ale czasem wygląda to zbyt idealnie i zbyt kontrowersyjnie, żeby było to przypadkiem. I to jest moment, kiedy widz staje się częścią kampanii, bo nawet jeśli to był przypadek, to działa.
Zasięgi rosną, klipy wiralują, a zanim w ogóle ktoś się szczai, że może to było ustawione, streama już nie ma. I to właśnie różni internet, który znaliśmy parę lat temu. Kiedyś dramy się zdarzały, teraz są zaplanowane. Kiedyś przypadek był przypadkiem, a dziś przypadek to tragedia.